Witam, nazywam się Tomasz Przybylski i 12 stycznia podczas 28. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy udało mi się wylicytować voucher na prowadzenie prognozy pogody na antenie telewizji Asta. Jest mi bardzo miło, że mogę przekazać Państwu aktualne informacje pogodowe. W czwartek ponownie dostaniemy się pod wpływ wyżu rozciągającego się od Wysp Brytyjskich przez Europę Środkową aż po Bałkany i częściowo Morze Czarne. Na terenie zasięgu telewizji Asta temperatura kształtować się będzie w okolicach 3 i 4 stopni, zachmurzenie duże oraz umiarkowane. Na mapie pogodowej Piły i okolic podobnie, z przewagą chmur i temperaturą około 3 i 4 stopni, powyżej zera. Wiatr słaby oraz umiarkowany, a ciśnienie wyniesie 1025 hektopaskali, jednak będzie spadać. Noc z małym przymrozkiem w okolicach minus 1 stopnia i zera. Niebo będzie zachmurzone. W piątek na ogół bez zmian, z temperaturą 3 i 4 stopni oraz wciąż przeważać będą na niebie chmury. Ciśnienie wyniesie 1015 hektopaskali i spada, a wiatr będzie umiarkowany. Zobaczymy teraz, jak zapowiadać się będą kolejne dni. W sobotę i niedzielę 4 stopnie z dużym zachmurzeniem, 6 stopni w poniedziałek z małymi opadami deszczu, nawet 10 stopni we wtorek, a w środę 6 z dużym zachmurzeniem i opadami deszczu. Mam nadzieję, że byłem lepszy od pani Patrycji Jankowskiej i będziemy się częściej spotykać. Cieszę się, że w ten sposób mogłem wesprzeć Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Do zobaczenia.